Uśmiech się, bo już dobra czas. Zły duch mieszka tak daleko stąd. Miej chęć na miłosne gry. Słońce jest zawsze tam, gdzie pada deszcz. Więc nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce. Więc nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. W Jerozolimie trybun rzymski, chcąc dowiedzieć się dokładnie, o co Żydzi oskarżali Pawła, zdjął, zdjął z niego więzy, rozkazał zebrać się arcykapłanom i całemu Sanhedrynowi i wyprowadziwszy Pawła, stawiał go przed nimi. Wiedząc zaś, że jedna część składa się z saduceuszów, a druga z faryzeuszów, wołał Paweł przed Sanhedrynem: Jestem faryzeuszem, bracia, i synem faryzeuszów, a stoję przed sądem za to, że spodziewam się zmartwychwstania umarłych. Gdy to powiedział, powstał spór między faryzeuszami i saduceuszami i doszło do, do rozłamu wśród zebranych. Saduceusze bowiem mówią, że nie ma zmartwychwstania, ani anioła, ani ducha, a faryzeusze uznają jedno i drugie. Powstała wielka wrzawa. Zerwali się niektórzy z uczonych w piśmie spośród faryzeuszów, wykrzykując wojowniczo: Nie znajdujemy nic złego w tym człowieku. A jeśli naprawdę mówił do niego duch lub anioł. Kiedy doszło do wielkiego wzburzenia, trybun, obawiając się, żeby nie rozszarpali Pawła, rozkazał żołnierzom zejść, zebrać, zabrać go spośród nich i zaprowadzić do twierdzy. Następnej nocy ukazał mu się Pan. Odwagi, powiedział, trzeba bowiem, żebyś i w Rzymie zaświadczył o mnie, tak jak dawałeś o mnie świadectwo w Jeruzalem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, dziś jest czwartek, dwudziestego ósmego maja. Oprócz tego, że oczywiście zatrzymamy się za chwilę na tym czytaniu z Dziejów Apostolskich, dzisiaj do rozważania wybrałem pierwsze czytanie z dzisiejszej liturgii słowa, to chcę zwrócić uwagę na znak, który tutaj jest przy mnie. To obrazek, który też otrzymywaliśmy w czasie nabożeństwa fatimskiego, między innymi z księdzem kardynałem Wyszyńskim. Bowiem dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, czyli trzydzieści dziewięć lat temu, zakończył on swoją ziemską pielgrzymkę.
Dzisiaj wiemy, że jest już mieszkańcem nieba. Oczekujemy na jego beatyfikację. Wszystko jest zatwierdzone, potwierdzone. Tylko tak naprawdę potrzeba samej uroczystości, która została niestety przez fakt epidemii odłożona na inny czas, niż miało się to odbyć siódmego czerwca. Ale to nie oznacza, że nie możemy wspominać księdza kardynała i chciałbym w dzisiejszej katechezie także wrócić do jego postaci, bowiem bardzo też pasuje mi to, co on przeżywał na pewnym etapie swojego życia z tym, co działo się ze świętym Pawłem. Ale najpierw spójrzmy właśnie na, te, na ten fragment Dziejów Apostolskich, to jest dwudziesty drugi fragment. Spotkaliśmy niedawno Pawła w Koryncie, spotkaliśmy Pawła w Efezie. Tam zachwycaliśmy się jego taką pomysłowością co do głoszenia słowa, bo choćby nawet to, że chodził do szaletów miejskich na dyskusję, żeby i tam głosić Królestwo Boże. Pamiętamy w Efezie znowu, jak dwunastu mężczyzn ochrzcił i udzielił im Ducha Świętego, a dziś spotykamy go w Jerozolimie. Czyli widzimy, Paweł się przemieszcza, Paweł podróżuje, Paweł rzeczywiście odczytał swoje powołanie do bycia apostołem, posłanym. Ten, który jest posłany, nie siedzi, nie czeka, tylko właśnie stara się znaleźć nowe miejsce, tam, gdzie mógłby głosić Słowo Boże. I proszę zobaczyć, że Paweł się ciągle przemieszcza w różne miejsca. Jak patrzymy na dzisiejszą mapę, byliśmy w Grecji, byliśmy w Turcji, mamy Izrael, a za chwilę, na koniec tego czytania usłyszeliśmy, że Pan Jezus chce mieć Pawła w Rzymie. I co on też to wykorzysta, bowiem przemieści się do Rzymu już z wyrokiem śmierci, ale jako obywatel Rzymu zastrzegł sobie, że jeżeli ma być osądzony i zabity, to dlaczego nigdzie, nie gdzie indziej, jak właśnie w Rzymie, skoro jest obywatelem. No właśnie, moi drodzy, chcę zwrócić uwagę na to, że to był niezmiernie mądry człowiek. Człowiek bardzo wykształcony w najlepszych szkołach rabinackich. Pewnie już nieraz na to zwracałem uwagę, ale warto do tego wracać, żebyśmy też docenili, kto jest autorem tak wielu ksiąg Nowego Testamentu. I jak właśnie bardzo mądrego człowieka Pan Jezus wybrał na swojego apostoła. Najpierw był prześladowcą, faryzeuszem, a później wspaniałym apostołem Chrystusa. No i dzisiaj tak się składa, że Paweł za swoją działalność jest więziony, jest postawiony przed Sanhedrynem, czyli tam, gdzie mamy do czynienia z arcykapłanami, ci, którzy taki straszny wyrok wydali na Jezusa. Mamy do czynienia z faryzeuszami i z saduceuszami. Czyli z różne, są to Żydzi, ale są to Żydzi różnych frakcji, które się również ze sobą spierały. Co do zabicia Jezusa byli bardzo zgodni. Ale jeżeli chodzi o pewne dysputy, o podejście takie, nazwijmy, teologiczne, doktrynalne, były wśród nich spory. No i teraz mają osądzić Pawła. Mają wydać wyrok na Pawła. Paweł no przeinteligentnie wykorzystuje ten moment. Wiedząc, przed kim staje, przedstawia się jako faryzeusz, bo rzeczywiście wychowany był w kulturze faryzeuszów.
I mówi, mam zostać osądzony za to, że wierzę w zmartwychwstanie umarłych. I to była oliwa do ognia. To było coś, co rozsierdziło Saduceuszów i rozsierdziło faryzeuszów. Faryzeusze odkryli w Pawła swojego, chociaż Paweł wiadomo, że miał na myśli zmartwychwstanie już w odniesieniu do zmartwychwstania Chrystusa, którego krzyż mam za sobą, prawda? Nasz znak naszego zwycięstwa. Więc bardzo inteligentnie to rozegrał. Faryzeusze zaczęli bronić swojego, no bo oni rzeczywiście też wierzyli w to, wierzyli w zmartwychwstanie umarłych. A Saduceusze, którzy razem z faryzeuszami mieli Pawła osądzić, nie wierzyli w zmartwychwstanie, nie wierzyli w ducha, nie wierzyli w anioła i dlatego zaczął się spór. I proszę zobaczyć, do jakiego stopnia był ten spór. Nie z Pawłem, nie dyskusja z Pawłem, tylko między sobą. Ogromny spór do tego stopnia, że Paweł został zabrany właśnie z tego miejsca, gdzie doszło do tej kłótni, dlatego, żeby Pawło, Pawła nie rozszarpali, jak wręcz zostało powiedziane. Moi drodzy, mnie fascynuje to takie właśnie umiejętność wykorzystania swojej inteligencji. Paweł dobrze wiedział, jakie ziarenko rzuca, żeby spór nie oparł się na nim, żeby dyskutowano na temat, który mu zależało, ale żeby to nie było skoncentrowane na nim, żeby jemu w końcu dali święty spokój, niech się kłócą, on będzie robił swoje. No i proszę zobaczyć, jak to bardzo też spodobało się to Jezusowi. Bo mamy powiedziane na koniec dzisiejszego czytania, że Pan ukazał się Pawłowi i powiedział: Pawle, chcę takiego twojego świadectwa, jakie właśnie jest w Jerozolimie, to, co robisz w Jerozolimie, chcę, żeby również było w Rzymie. Żeby twoje świadectwo, twoja mądrość została tam również zasiana w głoszeniu Królestwa Bożego. No i oczywiście Paweł to zrobił aż do przelewu krwi, aż do wyroku śmierci, który wykonano na nim właśnie za działalność w głoszeniu Królestwa Bożego, bo on bardzo poważnie podchodził do tego, że jest apostołem Chrystusa, a apostoł Chrystusa jest aż do końca. Więc to nie jest tak, że jestem, kiedy mi jest wygodnie, kiedy mam pełną miskę, tylko wtedy, kiedy również jest mi niewygodnie. I Paweł rzeczywiście tak w swoim życiu dokonał. Dlatego, moi drodzy, czytając to czytanie, to jest też dla nas takie wezwanie, żeby się nie bać. Odważnie, żeby korzystać z różnych metod, by móc głosić Królestwo Boże. On to fenomenalnie wykorzystał. Fenomenalnie wykorzystał. Po co marnować czas na jakieś spory, kiedy i tak on tam nikogo nie przekona, bo tam nie ma dobrej woli do przekonania? No to wszczął spór, prawda? Wracam jeszcze raz do tego, bo mnie to, bardzo mi się to podoba. Wszczął spór. Oni się zaczęli spierać, ci, którzy mieli jego osądzić. Jedni stawali po jego stronie, drudzy nie stawali po jego stronie, a on mógł dalej robić swoje, głosić Królestwo Boże. Moi kochani, no właśnie, kiedy tak czytam o Pawle, kiedy już nieraz mówiłem, że bardzo lubię dzieje apostolskie, bardzo lubię te Pawłowe podróże, tą działalność apostołów, ale kiedy właśnie tak czytam, to widzę też księdza kardynała Wyszyńskiego.
Już pokazywałem książkę, która jest dobrą książką na jego temat, pani Ewy Czaczkowskiej, właśnie wspaniała biografia księdza kardynała Wyszyńskiego, warta, warta lektury, oparta na źródłach, wiele dobrego i pięknego można się dowiedzieć. No i on to właśnie opisuje w kilku rozdziałach również lata, kiedy kardynał Wyszyński był w więzieniu. Czyli zobaczmy, jakby ci, którzy są apostołami Chrystusa, są prawdziwymi uczniami Chrystusa, no to zazwyczaj muszą się liczyć z tym, że będzie się ich prześladować. Tak było i, <clears throat> tak było i z księdzem kardynałem Wyszyńskim. Był również prześladowany za swoją działalność na rzecz Kościoła, na rzecz Chrystusa. Pamiętamy, był trzy lata przetrzymywany. Po co był przetrzymywany? Po pierwsze, żeby znienawidził. To, co on niejednokrotnie powtarzał też do swoich oprawców, nie zmusicie mnie, nie do, nie zmusicie mnie do nienawiści. W żaden sposób. Nie złamali go, jeśli chodzi o to, żeby znienawidził. Modlił się za Bieruta, modlił się za Gomułkę, modlił się za innych. Było mu szkoda tych, którzy go pilnowali, więc nie, w żaden sposób się nie, da, nie, nie dał tutaj złamać, bo wiedział, że to żadna droga. Był też po to w więzieniu, żeby wymóc na nim złożenie urzędu prymasa Polski. Bo komuniści dobrze wiedzieli, że jeśli nie złamią Wyszyńskiego, to Wyszyński przeprowadzi tę reformę i przeprowadzi tak Kościół i kraj, że odbędzie się pogrzeb komunizmu. I dlatego próbowali go złamać. Próbowali go właśnie przekonać do tego, żeby sam zrzekł się urzędów. Niech sobie gdzieś tam spokojnie na boczku żyje, a oni będą robić swoje. W żaden sposób. Nie godził się na to, mimo że przywozili mu do podpisu papiery, obiecywali mu złote góry, nigdy się na to nie godził. Pokornie przyjmował, chociaż było mu bardzo źle, ale pokornie przyjmował czas więzienia. Ale właśnie znowu tutaj widać jego też inteligencję, tak jak u świętego Pawła. Paweł kapitalnie wykorzystał znajomość faryzeuszów i saduceuszów. Wyszyński kapitalnie wykorzystał czas w więzieniu. Jak się czyta właśnie książkę pani Ewy Czaczkowskiej, to kardynał Wyszyński ćwiczył cały czas obce języki. Wiemy o tym, że świetnie mówił po francusku, świetnie mówił po włosku, radził sobie z językiem angielskim, radził sobie świetnie z językiem rosyjskim. Oczywiście łacina, to już nie wspominam. I on cały czas ćwiczył intelekt, ćwiczył swój umysł, czytał. Czytał oczywiście, jeszcze raz bardzo mocno przestudiował Nowy Testament. Czytał książki teologiczne, czytał książki z dziedziny ascetyki, duchowości. Oczywiście to, co mu przywieźli, bo on zawsze dawał zestawienie książek, które chcieli, żeby, chciał, żeby mu przywieźli do, do miejsca jego izolacji i przytrzymywania. Przywozili mu część z tego, co chciał, ale delektował się tym, co mu przywożono.
Jeszcze raz przestudiował oprócz książek teologicznych również Henryka Sienkiewicza, Quo Vadis, Potop, Pana Wołodyjowskiego, Krzyżaków, Wojnę i pokój Lwa Tołstoja. Więc tutaj są wymienione różne rzeczy. Czytał, pisał, dużo pisał. Jak sam powiedział, że zapisał około trzech tysięcy ćwiartek papieru i zestawiłem około osiemset szkiców, podsumował prymas. Więc pisał, rysował, tworzył, cały czas jego intelekt pracował. I to przynosiło wspaniałe owoce. Dlatego, że, tak jak czytamy właśnie między innymi w opisach księdza kardynała Wyszyńskiego, zresztą wiemy to z jego życia, on przecież, będąc w więzieniu, yy, wiedząc, że przecież przez Pana Boga nie jest opuszczony, chociaż opuścili go jego współbracia w biskupstwie, to on nie jest opuszczony, to on właśnie między innymi naszkicował śluby narodu i program Wielkiej Nowenny przed tysiącleciem Chrztu Polski. On wykorzystał ten czas, żeby przygotować się do Wielkiej Nowenny. Kiedy opuścił więzienie, to zaraz w krótkim czasie zainicjował Wielką Nowennę przed tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Nowenna odnowy narodu, nowenna, która naród rozmadlała, nowenna, która jeszcze bardziej oddawała w niewolę naród polski Najświętszej Maryi Pannie, jako, jako naród poddany jej, Królowej Polski. On to wszystko krok po kroku w więzieniu rozpracowywał. Tak robią ludzie wielcy. Moi drodzy, nie zmarnował ani minutki. Oczywiście także w książce czytamy, że relacje świadków, zwłaszcza siostry zakonnej i księża, księdza, którzy razem z nim ten czas w więzieniu spędzali, yy, niezmiernie dużo się modlił, pościł. Także siostra zakonna mówi, że niejednokrotnie widziała, że biczował się, leżał krzyżem w kaplicy. To wszystko dla narodu, to wszystko dla Kościoła w Polsce. Wiedział, że ten czas to jest czas jego pokuty, ekspiacji. Nie rozumiał, dlaczego tak go poniżano, dlaczego tak zjechano jego godność ludzką, ale ten czas wykorzystał. Dlatego, moi drodzy, patrząc na świętego Pawła, na jego spryt, na jego umiejętność wykorzystania sytuacji, patrząc na kardynała Wyszyńskiego, życzę wam z całego serca, żeby nigdy nie marnować czasu w życiu. Nie marnujmy na jakieś zbędne spotkania, nie marnujmy na jakieś sytuacje, żeby plotkować, obmawiać. Nie marnujmy na oglądanie jakichś irracjonalnych programów w telewizji. Naprawdę warto ćwiczyć ducha, warto ćwiczyć swój intelekt, warto się rozwijać po to, żeby jeszcze lepiej służyć dla Królestwa Bożego, służyć dla Chrystusa. Kościół potrzebuje mądrych ludzi. Dlatego, moi drodzy, nie marnujmy nigdy czasu. Uczmy się od tych wspaniałych wzorów, jak ten czas wykorzystać, jak też sprytnie umieć głosić Królestwo Boże, głosić Chrystusa, Chrystusa zmartwychwstałego.
Niech nas święty Paweł i ksiądz kardynał Wyszyński na tych drogach prowadzi. I moi drodzy, radosna informacja. Już w niedzielę zesłanie Ducha Świętego. Wspaniała uroczystość, uroczystość bierzmowania Kościoła. Przez to też na nowo jesteśmy przez Chrystusa zaproszeni do bycia Jego apostołami. To wielki zaszczyt. Dbajmy o jakość tego apostolatu. Zostańcie z Bogiem.
Więc nie bój się deszczu, bo ja jestem deszczem, co pada na twoje włosy i na twoje ręce.